Arkadiusz Góral, najważniejsze informacje T K N dwadzieścia cztery Końskie. Witam Państwa i zapraszam. A co w dzisiejszym wydaniu? Prace w Sielpi trwają, sezon coraz bliżej. Zbierali pieniądze na zieloną szkołę dla uczniów z Pomykowa. Noc muzeów w zabytkowym zakładzie hutniczym w Maleńcu. Nowe obiekty rekreacyjne nad Antoniowem. Zaczynamy jednak od tragicznych wieści z Końskich. W rowie melioracyjnym w okolicach ulicy Wilczej w niedzielę odnaleziono zwłoki pięćdziesięciosiedmiolatka z gminy Końskie. Przypomnijmy, że trzy tygodnie temu, także w niedzielę, kilkaset metrów dalej ujawniono ciało czterdziestodziewięciolatka. Służby na ten moment nie wiążą jednak tych dwóch spraw. Wiemy natomiast, że czynności na miejscu prowadzone były pod nadzorem prokuratora. Sezon turystyczny za pasem, a prace związane z remediacją zbiornika wodnego w Sielpi wciąż trwają. Czy woda do niego powróci i kiedy? Zdaniem włodarzy gminy Końskie nie jest to zagrożone i będzie miało miejsce w czerwcu. My tymczasem na ten plac budowy zajrzeliśmy z naszą kamerą.
O swój wizerunek dbają Wszechnica Konecka i Warsztat Terapii Zajęciowej z Końskich. Jednostki przygotowały nową stronę internetową. Towarzystwo Wspierania Rozwoju Powiatu Wszechnica Konecka oraz Warsztat Terapii Zajęciowej działający w Końskich mają nową stronę internetową. Znajdziecie ją pod adresem w w w kropka wszechnica konecka kropka p l. W nowym portalu głównymi działami są z życia Warsztatu Terapii Zajęciowej, gdzie odnaleźć można doniesienia o wszelkich aktywnościach uczestników W T Z-u, a także aktualności, które informują również o wszystkich nowościach związanych z Wszechnicą Konecką. Na stronie znajdziecie także mnóstwo zdjęć w galeriach, dział poświęcony nagrodom i sukcesom jednostek, opis wszystkich pracowni funkcjonujących przy warsztacie, czy podstronę poświęconą współpracy z niemiecką organizacją Lebenshilfe. Nie brakuje tam także oficjalnych danych, na przykład statutu Wszechnicy Koneckiej czy informacji o organach stowarzyszenia. Są oczywiście także dane kontaktowe zarówno warsztatu terapii zajęciowej, jak i T W R P Wszechnica Konecka. Zapraszamy do zapoznania się z portalem pod adresem w w w kropka wszechnica konecka kropka p l. To duży comeback do lokalnej polityki. Jerzy Środa stał się gminnym koordynatorem ruchu Marka Materka w Końskich. Środa, niegdyś związany z Platformą Obywatelską, a także posiadający własne lokalne ugrupowanie, głośno zadeklarował wsparcie dla tworzącego się właśnie ruchu prezydenta Materka. Wiemy, że ma on koordynować jego działania w gminie Końskie. Z kolei koordynatorem działań tego ruchu w gminie Stąporków została Dagmara Kowalik, pedagog i ratownik medyczny. Celem politycznym Materka jest utworzenie komitetu ponad podziałami, który przejąłby władzę w województwie świętokrzyskim, a także powalczył o mandaty w wyborach parlamentarnych. trzy tysiące czterysta złotych udało się zebrać zaangażowanym w licytacje charytatywne na rzecz organizacji Zielonej Szkoły dla uczniów ze szkoły podstawowej w Pomykowie. Wydarzenie odbyło się w miniony piątek, a przyglądał mu się Piotr Malinowski.
W piątek w siedzibie Koneckiego Centrum Kultury w Końskich miała miejsce licytacja charytatywna na rzecz uczniów z Zespołu Placówek Oświatowych w Pomykowie. Uczestnicy licytowali między innymi obrazy i zdjęcia. Celem akcji była zbiórka pieniędzy na Zieloną Szkołę dla dzieci. Przybyłych gości przywitała Marzena Kądziela, zastępca dyrektora Miejsko-Gminnego Domu Kultury w Końskich.
Spotykamy się dzisiaj na akcji charytatywnej przygotowanej przez Szkołę Podstawową w Pomykowie, której dochód w całości przeznaczony jest na językową Zieloną Szkołę.
Inicjatorką i organizatorką całego przedsięwzięcia jest nauczycielka języka angielskiego pani Agata Wolak. Pani Agata Wolak organizuje Zieloną Szkołę Językową, organizuje dzisiejszą licytację, pozyskała darczyńców przepięknych prac plastycznych.
Do nabycia dostępne były obrazy lokalnych artystów, zdjęcia fotografa Krzysztofa Kamińskiego czy drewniany karmnik oraz rzeźbiona łyżka do butów. Między kolejnymi turami licytacji odbywały się występy muzyczne uczniów oraz absolwentów placówki edukacyjnej. Zaśpiewały między innymi Alicja Woldańska i Jagoda Szczegielniak.
Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz, o popatrz.
Na wydarzeniu obecny był między innymi zastępca burmistrza miasta i gminy Końskie Krzysztof Jasiński oraz przewodniczący Rady Gminy Piotr Słoka.
Pięciu pijanych kierujących rowerami oraz motorowerami w miniony weekend zatrzymali koneccy policjanci. Rekordzista z Końskich miał blisko trzy promile alkoholu w organizmie. Zatrzymań dokonano na terenie gmin Końskie, Stąporków, Radoszyce i Ruda Maleniecka. Złapani mężczyźni muszą liczyć się teraz z bardzo wysokimi mandatami karnymi. W Górnikach powstał piękny amfiteatr. We wtorek miało miejsce jego oficjalne otwarcie połączone z obchodami Dnia Rodziny. Przy szkole podstawowej w Górnikach w gminie Radoszyce w ostatnich miesiącach powstało wiele ciekawych elementów zmieniających otoczenie. Najbardziej efektowny jest amfiteatr, ale placówka doczekała się też udoskonaleń wewnątrz, jak i na zewnątrz. Wyremontowano łazienki, odświeżono salę, a przed budynkiem powstał piękny ogród. We wtorek podczas specjalnego Dnia Rodziny władze szkoły dziękowały sponsorom i przyjaciołom, bez których rozwój tego miejsca nie byłby możliwy.
Jestem dumny, że mogę być tu teraz w tym miejscu i współpracować z, z tym środowiskiem. To są naprawdę wspaniali ludzie. Oczywiście, jeżeli jest jakiś wspólny cel, a tym celem było poprawienie warunków naszym dzieciom i, i ten cel wszyscy zrozumieli, to naprawdę zryw, zryw tych wszystkich, całego społeczeństwa to był jak zryw do powstania, można powiedzieć. Udało nam się bardzo, bardzo dużo zmienić otoczenie tej szkoły i nadal ono się zmienia.
Piękny amfiteatr za budynkiem szkolnym powstał w dziewięćdziesięciu procentach za pieniądze od sponsorów oraz w ramach prac wykonywanych w czynie społecznym. Obiekt mogący pomieścić około dwieście pięćdziesiąt widzów nie jest jeszcze oficjalnie odebrany, ale w trakcie wtorkowego Dnia Rodziny miała miejsce jego prezentacja. Przy szkole rozpoczęła się już budowa boiska do piłki nożnej, jest jakościowy nowy stół do tenisa, wielka plenerowa szachownica i w końcu ogród, który jest dumą społeczności szkolnej. To wszystko owoc dobrej współpracy władz szkoły z władzami gminy Radoszyce oraz prywatnymi sponsorami.
Udało nam się w ciągu tych niespełna pięciu lat pozyskać właśnie dzięki tym wspaniałym ludziom około stu tysięcy złotych na poprawę warunków. Oczywiście ogromna pomoc I organizacyjna, logistyczna i nie tylko pana burmistrza w tym dziele, ale też potrafił pomóc właśnie w tym, żeby, żeby to środowisko, nie tylko nauczyciele, pracownicy, uczniowie, rodzice, ale nawet szersze środowisko, nawet ludzie spoza obwodu szkoły, którzy czasami zobaczyli, że mała szkoła też ma potrzeby, nie tylko duże szkoły, prawda, miejskie też te dzieci chcą być szczęśliwe.
Wielką pomoc placówka otrzymała od Fundacji P G E i jej przedstawiciela wywodzącego się z gminy Radoszyce Marcina Gierczaka, a także pracowników posterunku energetycznego w tej miejscowości, ale także od kilkudziesięciu innych osób. Jedni ofiarowywali swoją pracę, inni materiały, jak na przykład drewno, a jeszcze inni po prostu środki finansowe. Przed szkołą teraz kolejne wielkie wyzwanie – budowa hali gimnastycznej. Na ten cel gmina Radoszyce pozyskała środki z Polskiego Ładu oraz zabezpieczyła już wkład własny.
To, co dookoła przez te pięć lat szkoła się zmieniła, to, co w środku zostało zmienione, to nie musimy was przekonywać, bo to są czyny i to są widoczne zmiany, które służą dla naszej kochanej młodzieży. Ja nie przedłużając, bo pewnie jeszcze będę wywoływany nieraz do tablicy, powiem, dziękuję wam wszystkim, bo to jest praca zespołowa. To jest praca sponsorska, ale też praca rąk ludzkich. Marek trzy dni robił altanę, Marku, prawda? Też i twoja zasługa, oprócz sponsorowania, to też przysłużył się do tego, żeby fizycznie to robić. Ale szanowni państwo, sto tysięcy ze sponsorów to jest kupa naprawdę duże pieniądze. dwieście tysięcy przy tym okresie włożyliśmy z Urzędu Gminy Radoszyce, ale to, co przed nami, to, co najważniejsze, to, co została podpisana umowa, umowa na budowę hali. Szanowni Państwo, na to po prostu zasługujecie.
A już dziesiątego czerwca Szkoła Podstawowa w Górnikach będzie obchodzić jubileusz swojego stulecia. Już dziś społeczność zaprasza na to wydarzenie. Początek uroczystości o godzinie dziewiątej trzydzieści.
Pragniemy dziś podziękować Wam za wszystko, co dla nas robicie, za Waszą opiekę i miłość.
My, wasze kochane kłopoty, przepraszamy za wszystkie troski, których wam przysparzamy.
Wiemy przecież doskonale, że rodzina to wielki skarb.
Moje rodzinne drzewo ma tyle lat, że trudno zliczyć. Ja jestem małą gałązką, na których listków sześć, a moja młodsza siostra dopiero listki dwa.
Tata, mama, a wcześniej dziadkowie tworzą mocne gałęzie, nie złamie ich wiatr. Pradziadek pień drzewa, moje rodzinne drzewo ma wiele razy pra, pra.
Familijny rock and roll, dobrze brzmi i w dur, i w moll. Już od rana aż po zmrok i tak przez okrągły rok. Familijny Rock and roll, dobrze brzmi i w dur, i w moll. Gdy w rodzinie wszystko gra, każdy dzień kolory ma.
Noc Muzeów to inicjatywa od wielu lat ciesząca się niesłabnącym zainteresowaniem w całej Polsce. W naszym regionie specjalne zwiedzania zorganizowano na terenie zabytkowego zakładu hutniczego w Maleńcu.
W sobotni wieczór w zabytkowym zakładzie hutniczym w Maleńcu miała miejsce Noc Muzeów połączona z wystawą obrazów malarza Łukasza Milaka-Kalinowskiego. Goście mogli w mglistej atmosferze oglądać starą hutę.
Mamy dziś Europejską Noc Muzeów. Otwieramy podwoje dla zwiedzających. Zaczęliśmy wystawą, ale przez całą noc będzie trwało nieodpłatne zwiedzanie zabytku. Spodziewamy się jeszcze kilku autokarów, które już zapowiedziały, że do nas przyjadą, więc będziemy tradycyjnie kuć gwoździe, pokazywać stare rzemiosło metalurgiczne, a na koniec e, będzie też prezentacja filmu poświęcona jednemu ze znakomitych światowych malarzy.
Uczestnicy mieli okazję do kucia gwoździ oraz obejrzenia filmu historycznego. Noc Muzeów ma na celu ułatwienie społeczeństwu dostępu do kultury. Wtedy to wiele zabytkowych miejsc w Europie jest dostępnych dla zwiedzających za darmo. Do idei Europejskiej Nocy Muzeów zabytkowy zakład hutniczy w Maleńcu włącza się regularnie od lat. Mimo niełatwej drogi do tego miejsca wciąż pojawiają się chętni, aby wziąć udział w wydarzeniu. Często są to goście spoza powiatu koneckiego.
Boiska do siatkówki, a także specjalne altany mają uprzyjemniać czas mieszkańcom, a także turystom, którzy w nadchodzącym sezonie letnim przybędą nad Zalew Antoniów w Radoszycach. Dwa boiska do plażowej piłki siatkowej, a także trzy altany, z których będą mogli korzystać wypoczywający. To nowe obiekty, które pojawiły się na terenach przylegających do radoszyckiego Zalewu Antoniów.
Gmina Radoszyce pozyskała środki w kwocie ponad stu tysięcy złotych, ponad sto dwadzieścia dwa tysiące całość inwestycji, w skład której wchodzą między innymi dwa boiska do piłki siatkowej, które obecnie są na etapie odbioru i w tej chwili też są wykonywane, jak tutaj widzimy po mojej lewej stronie i za mną, altanki, trzy sztuki, za kwotę ponad sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych.
Jest to kolejny etap rozbudowy infrastruktury rekreacyjno-sportowej przy Zalewie Antoniów. Wszystkie te działania mają uczynić to miejsce jeszcze bardziej atrakcyjnym dla mieszkańców regionu, a także dla przyjeżdżających tam wypocząć turystów. Przedstawiciele gminy zapowiadają, że zarówno boisk sportowych, jak i altan w przyszłości przy zbiorniku wodnym powstanie więcej. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu informacji. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.